Witamy, dzisiaj jesteśmy w Zwoleniu. Nagrywam z mojego telefonu, panowie.
Tym małym zrób, o tym.
Fajnie. Tu ładny jaśniak jest. Co ten jaśniak? Jaka cena? Fajnie.
Zawsze mówię
To są fajne.
Proszę pana, interesuje mnie żałobna samiczka. Wylotka. To jest, co to jest ten wylot?
Gołębie bystre.
Po ile pan ma te sercowe?
Ile parka?
Ten to jest samiec.
Po ile te sercowe pan ma?
A nie ma pan... A to? A to jest... Nie ma jakiegoś wylota żałobnego? Samiczki?
Chyba nie ma.
Po ile pan te ser pe, sercowe ceni?
Które? Te sercowe? Tu jest para, kosztuje sto dwadzieścia złotych.
Fajnie. A te
A ja
Znów będziesz
murzyny po ile?
żałobna samica?
zdjęcia.
A murzyny po ile?
Zdjęcia będziesz robił?
Proszę?
Murzyny po ile?
czterdzieści pięć złotych para się ceni. Kurcie kani.
Jest para dropiatych, czy jest tylko jeden?
No?
Jest para dropiatych, czy jest tylko jeden?
Jeden. To za samca.
Po ile te brudki?
Brudki? sześćdziesiąt złotych.
Ale to, to para to jest?
Para, że...
To fajne takie panowie, ale już pan nie ma trzeci raz tutaj. No i ta też nie jest. Coś tego dropiatego może to bym wziął. Zaraz zadzwonię do ojca. Znaczy wziąłbym, no. Czemu nie? Ładny jaśniak.
Czekaj, to idę. Ty idziesz lepiej.
Nie wiem, kurwa, cieplej się teraz zrobiło?
Co?
Cieplej się zrobiło, czy
Dobra, dam pauzę panowie i nagram coś jeszcze w innym obszarze targu. Będzie coś innego. Jeszcze nagrałem panowie. Szczerze, nie ma nic ciekawego. No, targ to targ, nie? Wiadomo.
Cztery dychy. Już chodzić na opatrunki.
Co za sroka?
Samica.
Jaka cena?
trzydzieści złotych.
O, szkoda. Wziąłem panowie tą samicę. Srokę. No, mam być szczery, panowie, średni targ, naprawdę średni. Ale może będzie lepszy za... Nie, to już jest trzecia niedziela teraz. O kurczę. Pogoda fajna. Nie wiem dlaczego. Co te perłowe pan ceni? siedemdziesiąt złotych.
Patrz, a po tych siwkach twoich się nie wylęgnie.
Co ta czajeczka?
Samica.
Jaka cena?
Trzy dychy.
A te szegedy?
Samiec, obydwa samce.
I po ile?
Po pięć dyszek za sztukę.
Do
Fajne jaśniaki. Co te jaśniaki?
Gołębia.
No bo tam jest
Proszę?
Co te jaśniaki?
Para, pa, para.
Jak, jaka cena?
trzysta złotych za nie. Samica i samczyk jest. To są młode gołębie.
Dzięki.
Teraz przenieśli tam do tego, do Helinowa.
Pozazgębiane było, że ja pierdzielę. To nie ma problemu. Trochę wolniej musisz chodzić. Wolniej musisz chodzić, bo ci po łebkach tylko łapiesz.
Nie. Ja kupiłem srokę.
A my takie.
Kupiłem jeszcze ten parkę murzynów. No. Fajne. Za ile?
osiemdziesiąt.
O jest.
Co? No jak barszcz, nie?
No, tak jak barszcz.
A kto kurwa, ja to za swoje za całe życie kupowałem?
Pozdrów tam ojca.
Pozdrowie. Musi się kurować teraz.
A wykupiliście tą samicę?
Srokę?
Nie. Węgierską.
Nie.
Ciężko.
Ciężko, jest jedna, ale pięć dych chce. I wygląda, no, z łebka jak zwykły tipler. No, panowie. Targ, tak, targ taki, no. Mówię. A te, a te budapesztańskie po ile pan ma?
Tutaj?
No, no, no.
To jest chyba samica.
I po ile?
Ale chcesz?
No po ile, no?
Ile byś dał?
No po ile mówić?
Tak do ciebie to za dwie dychy po koleżeńsku.
A to samiec z samicą czy jak?
To one nie są smaczne. Młodzik się ujebałem.
Dobra, dam, pa dam pauzę i zobaczę.